Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony ponownie Marek, nie kto inny. Jesteśmy w końcu u mnie na kanale. Tym samym w dniu dzisiejszym chcę Wam zaprezentować ciekawe teorie i wskaźniki, które tak naprawdę uaktywniły się po pewnym czasie i które wskazują wartości, których dawno nie widzieliśmy. To po pierwsze. Po drugie, chcę Wam przedstawić pewną teorię, która bezpośrednio sprowadza się do tego, że Bitcoin w chwili obecnej, można by powiedzieć, piramiduje. Jeżeli to się utrzyma w przedziale od dwudziestu dwóch do dwudziestu pięciu tysięcy dolarów, to może się okazać, że będzie to po pierwsze taka dosyć ciekawa, alternatywna po prostu przestrzeń do wzrostu na altcoinach, a po drugie będzie można sobie troszeczkę zwiększać ekspozycję na tym Bitcoinie. Jeżeli ktoś z tej taktyki, strategii chciałby skorzystać, wytłumaczę dzisiaj, jak to działa. Jest to stosunkowo bezpieczne i można powiedzieć utwierdza nas w przekonaniu, że gdy coś rośnie, to warto troszeczkę dołożyć, mimo wbrew właśnie temu, co wielu z Was uważa. Kolejna rzecz to to, że w najbliższym czasie rzeczywiście możemy doświadczyć różnego rodzaju turbulencji, czy to na samym Bitcoinie, czy na altcoinach. To wszystko będzie stwarzać takie uwarunkowania ku prowzrostowym również tendencjom na niektórych altcoinach, ale również przez to możemy troszeczkę ugrząść w mule, co w dzisiejszym filmie chcę przedstawić z takiej mojej właśnie perspektywy i opowiedzieć Wam, co ja osobiście na ten temat uważam. Więc na początku może zacznijmy od tego, że wytłumaczę Wam w ogóle, czym to piramidowanie jest. Też osoby, które na Twitterze mnie jeszcze nie śledzą, to zapraszam, prawie trzydzieści tysięcy obserwujących już, można mnie tutaj znaleźć. Jak widzicie, jestem aktywny, ponad cztery tysiące tweetów, więc podajcie. No i tak, piramidowanie pozycji polega na tym, że z samej definicji e, tak naprawdę dokonujemy kolejnych transakcji, dokładamy do nich, o ile przynosi ta pierwotna transakcja zysk. I tak naprawdę, jeżeli chodzi właśnie o taki skrót, e, to uznaje się to z zasady za dosyć taki bezpieczny sposób inwestowania, to raz, tak? E, ponieważ zamiast lokować ten kapitał właśnie w wielu jakichś takich ryzykownych pozycjach, to dokładamy do tej, która nam już przynosi jakiś zysk i utwierdza nas w przekonaniu, że zrobiliśmy dobrze, szczególnie jeżeli, jeżeli jesteśmy na takim stosunkowo wczesnym etapie właśnie posiadania tej pozycji i bycia w niej po prostu, tak? O, opiera się ona właśnie bezpośrednio o analizę techniczną, ale w, w przypadku obecnym, gdzie składa się na to kilka rzeczy, które rzeczywiście mogą gdzieś tam po prostu zaistnieć i mieć miejsce, uważam, że jest warta rozważenia. Nie, nie rozpoczynamy jej w przypadkowym momencie, to jest kolejny fragment, który chciałbym podkreślić, lecz właśnie wtedy, gdy jesteśmy pewni zyskowności danej pozycji. Czyli przykładowo, gdy kupowaliśmy bitcoina od siedemnastu tysięcy dolarów, wzrósł na dwadzieścia parę, to możemy rozważyć to, że rzeczywiście jest to tendencja prowzrostowa i możemy gdzieś tam jeszcze przy stosunkowo niskich cenach sobie trochę dokładać. No i właśnie chwilą na zastosowanie piramidowania jest zmiana, zmiana kursu, tak? Czyli tak jak pokazywałem tutaj na grafice w tym poście, jeżeli przykładowo będą małe osunięcia, to warto w tym trendzie prowzrostowym sobie po troszeczku dokładać. To można powiedzieć, jest taka trochę strategia dollar cost averaging, tak, czyli tego uśredniania ceny połączona z lokalnymi spadkami i z tym piramidowaniem, czyli powiedzmy takie trzy w jednym, co razem rzeczywiście może fajnie działać i to nawet na spocie, tak, bo nie zawsze trzeba tego bitcoina rozgrywać gdzieś tam na dźwigni, nie zawsze można gdzieś tam, prawda, doszukiwać się dziury w całym, a wystarczy no tak stosować się czasami do prostej strategii, która na pozór nie jest jakaś bardzo efektowna, a w dłuższym terminie może przynieść nam zyski, tak? Więc pokrótce to by było tyle. No i właśnie uważam, że to piramidowanie w chwili obecnej jest stosunkowo bezpieczne, szczególnie że nie mamy dużo do stracenia, szczególnie osoby, które skupowały bitcoina w przedziale od siedemnastu do dwudziestu tysięcy dolarów. Ja też gdzieś tam, prawda, kilka miesięcy temu, gdzie organizowałem tą akcję ze skrzynkami schowanymi z bitcoinem po całej Polsce, właśnie powiedziałem, że bitcoin za piętnaście i pół tysiąca dolarów prawdopodobnie osiągnął swój dołek. No i widzicie, na razie się nie myliłem praktycznie w ogóle, bo gdzieś tam było piętnaście czterysta osiemdziesiąt sześć, na, na Bybicie przynajmniej. No wiadomo, to wszystko może się jeszcze zmienić, ale w chwili obecnej, nawet gdyby ta tendencja mogła się troszkę, wiecie, zmienić, ta perspektywa poszłaby w drugą stronę, sto osiemdziesiąt stopni, nagle narracja by się zmieniła, to dalej mamy jeszcze spory zapas do tej kwoty. Nieuniknione tak, jest, są jakieś spadki prędzej czy później, jeżeli chodzi o mniejszą czy większą korektę, ale jednak cieszę się bardzo, że od tego momentu dosłownie, po pierwsze udało mi się zrealizować akcję, bo te kilkanaście dolarów różnicy to wiecie, tyle co nic, a dzięki temu mogłem dotrzymać słowa i zrobić to dla was i przy okazji samemu się dobrze bawić, bo poznałem sporo jakichś, wiecie, historycznych zagwozdek, ciekawostek i tak dalej, a po drugie właśnie trafiłem w punkt sam w tym momencie, kupowałem sporo bitcoinów, więc jestem jak najbardziej zadowolony, przez co już w chwili obecnej byłem nawet przez chwilę sześćdziesiąt parę, siedemdziesiąt procent na plusie. Tutaj wam chcę pokazać ciekawy wykres, trochę go sobie poszerzymy. To jest pokazana dominacja poszczególnych altcoinów w porównaniu do bitcoina na skali czasu. I tak jak widzicie, na przykład w dwa tysiące trzynastym czternastym roku bitcoin praktycznie dominował całkowicie rynek kryptowalut. dziewięćdziesiąt parę procent łącznej kapitalizacji wszystkich kryptowalut było w bitcoinie. W Ethereum jeszcze nie było, bo nie istniało, X R P tam były jakieś ułamki, coś tam było w Dogecoinie i tak dalej, i tak dalej. I później, po czasie to bardzo zaczęło się zmieniać. W trakcie tej hossy, w której ja też zaczynałem moją przygodę na rynku kryptowalut, to było na początku dwa tysiące siedemnastego roku, czyli gdzieś w tym momencie dominacja Bitcoina, co też zresztą właśnie dobrze pamiętam, spadła drastycznie z osiemdziesięciu pięciu procent na trzydzieści osiem procent z haczykiem, przez co wtedy altcoiny wybijały raz po raz. Naprawdę wiele z nich robiło tysiące procent na plus. Ja sam wtedy, wiecie, jeszcze taki dosyć młody, no nie do końca kumaty i tak dalej, kupowałem jak leci, bo wiecie, bo mi się, mi się logo podobało, albo nie wiem, na stronie był fajny piesek z ładną minką, to myślałem, a ludziom się spodoba, to kupię. Tak oczywiście upraszczam strasznie, ale tak to trochę działało, nikt nie wiedział do końca co robi, wszyscy działali spontanicznie i to moje portfolio przez wiele tygodni tam wiecie, raz rosło parędziesiąt procent, spadało kilkanaście i tak w kółko, że tam z tego co pamiętam, chyba z dwóch i pół tysiąca złotych przez chwilę miałem kilkadziesiąt tysięcy. Oczywiście nie zrealizowałem tego zysku w pełni, byłem młody i głupi, ale była to ciekawa obserwacja, bo w chwili obecnej nawet bardzo ciężko wykręcić tak absurdalne zwroty z inwestycji i to jeszcze w przeciągu zaledwie kilku miesięcy, tak? I dążę do tego, że jeżeli przybliżymy sobie ten wykres dominacji, to widzimy, że w ostatnich tak naprawdę tygodniach troszeczkę nam to się zaczęło zmieniać. Weźmy sobie pod lupę czas od listopada tak naprawdę do obecnego momentu i jak widzimy, to jeszcze tutaj właśnie przykładowo w październiku, w listopadzie to zaczęło zmieniać się z czterdziestu procent do trzydziestu ośmiu, do trzydziestu ośmiu i pół, nawet było trzydzieści siedem z haczykiem i chodzi o to, że w tym momencie te altcoiny rzeczywiście zaczęły gdzieś tam, prawda, rosnąć, były, były po prostu w pewnym stopniu umocnione względem Bitcoina, albo przynajmniej kapitał wyparowywał i proporcjonalnie był zwiększony przykładowo w Ethereum, które na przykład przez pewien moment było na niższej stracie procentowej od all-time high niż sam Bitcoin, tak? I w obecnym momencie jesteśmy tak naprawdę na piku. Od w zasadzie czterech miesięcy dominacja Bitcoina nigdy nie była wyższa niż w chwili obecnej. Możemy sobie to jeszcze trochę przybliżyć. To jest dosyć płaski wykres, ale jesteśmy na samym szczycie. czterdzieści dwa i pół procent dominacji Bitcoina. Gdzieś tam w skali ostatnich dziesięciu lat to dalej jest mało, ale jak na skalę ostatnich wydarzeń, ostatnich kilku tygodni, miesięcy, jesteśmy stosunkowo na wysokim poziomie, co może spowodować to, że te turbulencje tytułowe z dzisiejszego odcinka rzeczywiście będą miały miejsce i się odbędą prędzej czy później, bo po prostu czeka nas jakiś mały rajd na altcoinach, bo czeka nas jeszcze kontynuacja tego alt seasonu, a przynajmniej w poszczególnych trendach. Może się też okazać, co miało niejednokrotnie właśnie miejsce, e, i będzie to też forma turbulencji, że ten Bitcoin umocni się nagle na piku na przykład do pięćdziesięciu procent czy czterdziestu ośmiu procent, co wtedy wytrzepie te wszystkie altcoiny z mocy, bardzo dużo kapitału powędruje do Bitcoina, ale żeby to się stało, z reguły musi się zdarzyć coś strasznego, coś przykrego i taka sytuacja kryzysowa, podbramkowa wręcz bym powiedział, czyli na przykład właśnie upadek jakiejś giełdy, bankructwo dużej firmy kryptowalutowej, albo nie wiem, ban kryptowalut w jakimś z dużych krajów wiodących, z jakiegoś kraju, który przykładowo, e, uczestniczy, wiecie, w tym G dwadzieścia, jest jedną z dwudziestu największych gospodarek na świecie, wtedy dużo złego może się wydarzyć, tak? Dlatego tak patrząc, że ta dominacja rośnie bardzo tak powoli, organicznie wręcz bym powiedział, może się okazać, że dojedziemy jeszcze o kilka ładnych procent w górę, a później zaliczymy solidny spadek i przy tym samym altcoiny naprawdę będą mogły na tym ciekawie skorzystać i po prostu jeżeli w odpowiedni trend wejdziemy, który obecnie ma ciekawą narrację ze strony rynku, jest gdzieś tam wspierany przez poszczególne branże, czy kraje nawet, które biorą udział w, wiecie, rozwijaniu poszczególnych technologii czy startupów, to może się okazać, że fajnie na tym skorzystamy. Na Discordzie Koszar Tradingu, który notabene powoli się zbliża już do dziesięciu tysięcy użytkowników i to w mniej niż miesiąc, często o tym rozmawiamy. Są tutaj też trady właśnie osób, z którymi współpracuję, które dużymi kwotami operują, jak widzicie, robią różne zakupy i to głównie na spocie. My tutaj nie namawiamy do dźwigni. Są oczywiście sekcje z trade'ami spekulacyjnymi. Ostatnio przykładowo rozgrywałem G R T, bardzo fajny trade. Tam niektóre osoby nawet dwadzieścia parę procent na tym zarobiły. Ja wyszedłem wcześniej, bo mi to wystarczyło. No i wiecie, na bieżąco tutaj piszę, co my robimy, co ja robię, jakie altcoiny skupujemy, dlaczego. Tutaj niektóre, wiecie, mam narrację. Przykładowo na przykład tutaj były dzisiaj zapytania do naszego tradera o, o Fair Launch na Factor DAO.
czy w to wchodzimy, czy nie i tak dalej. Takie nasze przemyślenia, bo wiem, że dużo ludzi jest zapracowanych, nie ma czasu, a jest ciekawych naszej opinii, więc link do koszar jest w opisie pod tym filmem. I tutaj na przykład jest sekcja też rezultaty V I P. V I P jest też za darmo, wystarczy być z reflinka ode mnie albo od Łukasza zarejestrowanym. Bardzo dużo ludzi już jest, więc w ten sposób ja też wynagradzam was za to, że mnie wspieracie, że wspieracie rozwój kanału i wtedy macie dostęp do części trade'ów, które właśnie są normalnie na arenie tradingu, czyli tak płatnej grupie subskrypcyjnej telegramowej, gdzie obecnie zapis jest zamknięty, jeżeli chodzi o rekrutację. I tak, tutaj właśnie mamy takie podsumowania, z tym L D O fajnie dało zarobić, jakieś poszczególne rzeczy, możecie, możecie też poczytać, co ludzie piszą bezpośrednio. To nie jest tak, że wiecie, my tylko wrzucamy jakieś swoje wyrywkowe rzeczy, osoby, które mają tego V I P-a, które zrobiły zadanie, mogą sobie sprawdzić. Nie będę przeciągał, chcę wam pokazać po prostu, jak obecnie narracja wygląda i że z tym nurtem da się płynąć na altcoinach. Link do Discorda jest w opisie, każdy może dołączyć za darmo. I słuchając waszych próśb, zrobiłem taką ankietę razem z Łukaszem, gdzie można właśnie e, rozpocząć po prostu e, taki nabór rekrutacyjny do areny tradingu. Zanim będziecie mogli tam bezpośrednio dołączyć, możecie sobie przeklikać. Na samej górze w opisie to teraz będzie, macie pokazane tam, e, gdzie to znaleźć i kliknąć. I widzicie, chodzi o to, że robimy taką małą kwalifikację, weryfikację, żeby osoby, które nie mają jakiegoś mega doświadczenia albo operują, nie wiem, kapitałem rzędu dwieście złotych, nie wysiłkowały się zbytnio i wiecie, gdzieś tam nie przeholowały, biorąc jakiś kredyt na dołączenie do grupy czy coś, bo nie na tym nam zależy. Chcemy na spokojnie z wami pogadać i umówić się na rozmowę, gdzie bezpośrednio na tej rozmowie stwierdzimy, czy pasujecie do grupy, czy się nadajecie, czy ona wam się przyda. Będziemy mogli sobie pogadać. Oczywiście nie zawsze ze mną, jak będę miał czas, to też będę z wami rozmawiał. Gdzieś tam na Telegramie to właśnie będzie, ale też z osobami, które wyszkolimy, żeby mogły wam pomóc. I chodzi o to, że przykładowo, wiecie, klikacie, e, czy jestem początkujący, przykładowo, wiecie, znam podstawę, tak, ale chcę się czegoś więcej dowiedzieć. Jaki jest adres e-mail, możemy tam wpisać jakiś, ja mogę wpisać jakiś fejkowy, wy prawdziwy wpiszcie, bo nie będziecie mieli jak się z nami skontaktować. Nazwa na Telegramie, tak? I tutaj dalej. Jaka jest twoja motywacja w dołączeniu do areny tradingu? Czyli przykładowo napisz, czy chcesz więcej trade'ów na spocie mieć, czy chcesz kogoś, kto cię prowadzi za rękę, albo może czy chcesz poznać osoby z tej branży, tak? Bo nie masz z kim pogadać, bo nie masz takich kolegów, którzy w krypto siedzą, albo czy przykładowo chcesz korzystać z informacji z pierwszej ręki, które przekazujemy, brać udział w jakichś whitelistach, zapisach na zbiórki, cokolwiek, tak? Jeżeli jest twoją motywacją, to daj tutaj znać, będzie też nam łatwiej właśnie stwierdzić, czy w tej grupie znajdziesz miejsce dla siebie. Piszesz coś tam i dalej. Ile jest warte twoje aktualne portfolio kryptowalutowe? Oczywiście to jest anonimowe, nie, wyma- nie wymagamy tam od was imienia, nazwiska, możecie dołączyć bez podawania swoich danych, więc przykładowo to chodzi o taką statystykę, tak? Jeżeli ktoś ma tysiąc dolarów lub mniej, to szczerze, lepiej, żeby nie dołączał. Ja oczywiście mógłbym powiedzieć, ok, tam Maciek czy Grzesiek zapłać, oczywiście ja zarobię, tak, ale tam kiedyś odrobisz. No nie. Jeżeli masz mniej niż tysiąc dolarów, to raczej ciebie na grupie nie chcemy, z uwagi na to, że po prostu nie przydadzą ci się te informacje, nie wykorzystasz ich prawowicie i prawdopodobnie na tym tyle nie zarobisz, ile byś mógł. Osoby, które operują większym kapitałem, czyli które chociażby mają tysiąc dolarów, a najlepiej wiecie, dwa, trzy, cztery tysiące dolarów i więcej są mile widziane, więc tak to wygląda.
Powiedzmy tak, na czym ci zależy, na dobrych setupach na dźwigni, bo takich też trochę jest. No i co, jeżeli będę za-, będziesz zaakceptowany, e, i będziesz chciał podjąć współpracę, dołączyć do grupy, to czy masz pieniądze, czy klikasz tam dla beki i po prostu chcesz to, nie wiem, się dowiedzieć czegoś. Nie rozmawiamy z osobami, które nie są jakoś tam zdecydowane, e, więc klikam to. I co? I przed tobą wszystkie informacje, których potrzebujemy. Podaj je, jeżeli czegoś nam brakuje, nie wiem, alergie pokarmowe, oczywiście się śmieję, tak? Ale masz jakieś pytanie, albo masz jakieś, e, nie wiem, takie, no po prostu przemyślenia, którymi chciałbyś się podzielić, możesz napisać przykładowo, tak, że, e, nie wiem, uważam, że jestem ok na rynku, ale nie mam czasu na trady, tak? I możemy na przykład ci w jakiś sposób doradzić, co na grupie będzie dla ciebie odpowiednie lub nie, jeżeli masz piętnaście minut dziennie, żeby dojść, e, coś tam poczytać i przykładowo to wykorzystać. Wytłumaczę ci wtedy na tej podstawie, tak, czego możesz się spodziewać. No i co? Czy rozumiesz, że właśnie zostanie skierowany na Telegram, na czat z członkiem naszego zespołu, będziemy mogli się umówić na rozmowę. No i co? Tak rozumiem, prześlij i wtedy otworzy ci się Telegram i będzie na przykład rozmowa ze mną lub z kimś innym, który zostanie przydzielony tobie, żeby móc po prostu gdzieś tam porozmawiać na ten temat dołączenia do grupy i umówić się na rozmowę albo telefoniczną, albo gdzieś tam telegramową, żeby po prostu sobie tak na spokojnie, wiecie, ja też nie chcę podchodzić do tego tak właśnie na rausz, że o, pieniądze, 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 jedna osoba za drugą wchodzi, jestem zadowolony. Chciałbym, żeby to było takie partnerskie, żeby każdy mógł na tym skorzystać. Więc jak chcecie sobie przeklikać, zobaczyć, jak ta grupa wygląda i dołączyć potencjalnie, bo właśnie teraz będziemy zapisywać już osoby na listę, więc jeżeli chcieliście się zapisać, to śmiało możecie właśnie przeklikać. Ankieta jest na samej górze w opisie pod tym filmem. Klikacie, wypełniacie to, co wam teraz pokazywałem i wtedy będziemy mogli porozmawiać i zobaczyć, czy jest dla was miejsce w grupie i czy się akurat nadajecie, czy nie. Ciekawy wykres, który również właśnie będzie wpływał na turbulencję w obecnym czasie na rynku kryptowalut, to ten, czyli M V R V. Tutaj bezpośrednio jest pokazane tak naprawdę uwarunkowanie, że, że tak bym to ujął w słowa, e, takiej fair wyceny bitcoina w stosunku do e, aktualnego czasu i aktualnej ceny bitcoina, tak? Czyli jeżeli to ratio jest powyżej jednego i to srogo powyżej jednego, to z reguły, jak historia pokazuje, bitcoin miał swoje piki, tak? Czyli przykładowo na przykład widzimy w dwa tysiące trzynastym roku, gdy bitcoin kosztował prawie tysiąc dolarów, to M V R V ratio było na poziomie trzech. Tutaj jak bitcoin kosztował e, tam kilkadziesiąt dolarów, co jak na obecne czasy w dwa tysiące jedenastym roku było absurdalną wartością, to też te M V R V ratio było tam, wiecie, gdzieś tam w kosmosie na poziomie, na poziomie ośmiu, tak? I teraz na przykład w ostatnim czasie, gdy była hossa, gdy Bitcoin wybił pięćdziesiąt parę tysięcy dolarów, to to również to ratio na podstawie róż-, różnych czynników i ustosunkowania takiego całego rynku było po prostu na poziomie trzech i pół. I w chwili obecnej te wartości są skrajnie niskie, począwszy od grudnia oscylujemy w granicy poniżej jednego, nawet przez chwilę mieliśmy tam zero przecinek osiem, zero przecinek siedemdziesiąt parę. No i jeżeli sobie to jeszcze troszeczkę przybliżymy, to widzimy, że to gdzieś nam się tutaj w końcu wszystko zazębia, tak? Czyli w tym momencie mamy po prostu taką sytuację, gdy te ratio oscyluje w okolicy gdzieś tam właśnie jeden piętnaście, jeden dwadzieścia, czyli można by powiedzieć jest zdrowe. Czyli jeszcze raz, wracając do początków tego filmu, do tego piramidowania, jeżeli ktoś rozpoczął lub przynajmniej zgłębił coraz to bardziej eksplorację zakupową Bitcoina w tymże właśnie momencie, tak, czyli w listopadzie, w grudniu kupował go na wartości poniżej jednego tego wskaźnika, czyli tam pomiędzy powiedzmy szesnaście, piętnaście i pół a dwadzieścia trzy tysiące dolarów, to może się okazać, że dla niego również będzie dobrym pomysłem, żeby go sobie po trochu dokupywać, bo i tak jest dużo już na plusie. Jeżeli to by trochę się cofnęło, to nic, takie, nic się takiego nie wydarzy. Kupujemy bitcoina w takiej sytuacji w momencie, gdy danego miesiąca trochę spadnie, gdy przykładowo osunie się o dwa trzy tysiące dolarów. Jak ostatnio miało miejsce, to na przykład z dwudziestu czterech z haczykiem spadł na dwadzieścia jeden i pół bodajże. Dobry moment, kupuję, tak? Nie ma co się dużo zastanawiać, w skali roku to i tak fajnie wszystko działa. Na grupie telegramowej właśnie na tej arenie również mamy taki dział z dollar cost averaging, tylko takim zupgrade'owanym, gdzie pokazujemy, w których momentach to się opłaca kupować, żeby tam statystyka i matematyka się po prostu spinała. No i też pamiętacie, ja wiele lat temu, no w sumie wiele lat temu, prawie dwa lata temu nagrywałem film o tej strategii Wyckoffa, tak, o tym wykresie akumulacyjnym i tutaj jest taka sugestia, że ta cena Bitcoina właśnie była już na swoim dnie, tak, zaliczyła dołek i prawdopodobnie wcześniej do niego już nie wróci. Gdyby się okazało, że osuniemy się w okolice osiemnastu tysięcy dolarów, to być może ten support zostanie przełamany i wtedy jeszcze raz będzie testowanie tych wartości nizinnych, czyli tego piętnaście czterysta siedemdziesiąt sześć, bo osiemdziesiąt sześć zależy od giełdy, tak? Ale w chwili obecnej, gdy się gdzieś tam utrzymujemy w okolicach dwudziestu paru tysięcy dolarów, to raczej nie ma większych szans na cofkę. Chodzi o to, że te fale Wyckoffa pokazują właśnie się w takim zakresie A, B, C, D i E, gdzie te supporty są czasami po prostu przełamane i w chwili obecnej jesteśmy na stosunkowo wysokim poziomie. Ta, ten schemat dystrybucji jest po prostu utrzymany i akumulacja idzie w dobrym kierunku. Dlatego też jeżeli ktoś wierzy w takie rzeczy, jeżeli ktoś uważa, że ten Wyckoff może mieć w pewnym sensie po prostu możliwość zastosowania na rynku kryptowalut, to jak najbardziej wskazują na to, że Bitcoin prawdopodobnie już przetestował swój największy dołek i byłoby bardzo ciężko, żeby w najbliższych miesiącach przynajmniej do tego wrócić, tak? Na co również wpływają emocje. Niejednokrotnie widzieliście, wiecie, gdzieś tam takie te wykresy i tabelki pokazujące ten greed, ten buy i inne rzeczy. Dlatego też pamiętajcie, że to wszystko opiera się o emocje. Są różne wskaźniki, są różne indykatory, które pokażą wam, prawda, że znajdujemy się w tym i w tym momencie, że jest okres gdzieś tam dystrybucji, wyprzedaży i tak dalej, i tak dalej, ale na koniec dnia tutaj tak naprawdę emocje inwestorów odgrywają największą rolę. Te wszystkie analizy techniczne może piorun strzelić, jeżeli nie będą miały spowinowacenia z innymi strategiami, z jakimś on-chainem, właśnie z marketingiem, który jest głęboko stosowany na rynku kryptowalut z angażowaniem kapitału od jakichś większych jednostek czy podmiotów. I dopiero w tym momencie, jeżeli weźmiemy wszystko pod uwagę, to uważam, że będziemy mieli jak najbardziej możliwie spełniający się scenariusz i przewidywanie przyszłości, na ile to możliwe. Tak? Wiadomo, że i tak jesteśmy czasami pociągani za te sznurki jak marionetki, bo osoby z wielkim kapitałem robią co chcą, ale na ile to możliwe, jesteśmy w stanie po prostu angażując sporo czasu i gdzieś tam przemyśleń własnych, sprawdzić, co się z tym rynkiem kryptowalut wydarzy, a przynajmniej jakieś swoje teorie wysnuć. Więc to wszystko będzie się powtarzać, więc to jest taka, wiecie, cyklicznie powtarzająca się historia. Nie wiem, czy ktoś z was na przykład oglądał serial Dark na Netflixie, taki dosyć ciężki, psychologiczny, ale tam też to wszystko działało w taki sposób, że tam co ileś lat po prostu sytuacja miała miejsce ponownie, tylko po prostu zdarzenia, które gdzieś tam okalały, tak powiem, obecną sytuację, były zmienne, tak? Czyli po prostu te schematy na świecie się powielają. Te procesy, struktury są zauważalne niejednokrotnie, tylko po prostu w innym ich wydaniu. I do tego, o tym trzeba pamiętać, że ludzie po prostu mają pamięć złotej rybki często, tak, że gdzieś tam coś miało już miejsce w przyszłości, ale ponownie dajemy się nabrać, albo ponownie wchodzimy w ten sam schemat myślowy. A nie powinno tak to być, powinniśmy progresować, uczyć się, myśleć i dopiero wtedy gdzieś tam te wszystkie analizy techniczne i tak dalej mają trochę mniejsze znaczenie, bo my sami intuicyjnie wiemy, co konkretnie na tym rynku jest dla nas najlepsze, co my możemy zrobić na przestrzeni lat. Życzę każdemu, żebyście mogli się tego wyuczyć. Szczególnie łatwiej będzie w jakiejś społeczności, więc zapraszam i na Discorda Koszar, i właśnie do przeklikania ten, tej ankiety z formularzem, gdzie można uzyskać właśnie roczny dostęp do grupy Arena Tradingu. Oczywiście grupa jest płatna i wszystkiego dowiecie się na rozmowie. Jeżeli chcecie sprawdzić, jak to działa, to zapraszam na koszary, na sekcję V I P. No i co? W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał i dowiedzieliście się mniej więcej tego, jakie ja mam spostrzeżenia, co ja obecnie uważam może się wydarzyć w najbliższym czasie na rynku kryptowalut. Więc trzymajcie się, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia, nie wiem, za dwa trzy dni pewnie. Na razie. Cześć.